<laughs> O.
Dobra, ogółem zaczynacie już normalnie.
<laughs>
Kurde, chciałem go zestrzelić.
Dobra, ja chciałem go związać.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
A my nie powinniśmy mieć e, bypassa?
Aha. Czekaj, powiem.
To nie wiem bypassa dać, po coś.
Daj nam bypassa, no, bo...
Tak, już, już widzę was.
Ja ogółem to oni nie dziwię, że schowali się gdzieś tutaj na środek.
Już mamy. Właśnie, może tak być, no. Zobaczmy dokładnie. W ogóle po co ja mam teraz tę latarę? Wyłączę ją. Tylko się zdradzam.
Ja mam wizję podcelowania.
Ty, ale ammo nam nie dał, hater.
No, zauważyłem właśnie.
No, czekaj, powiem mu.
Gramy
G B N, daj ammo
Wie co, oni mają czas.
negocjacje.
jeszcze, bo ammo nam nie dałeś.
Ostatnio my nie mieliśmy ammo.
A, G B N powiedział, że ostatnio też ammo nie mieli. No trudno.
A, no, zróbmy tak, słuchaj, pójdziesz w lewo, ja pójdę w prawo i spotkamy się po przeciwnej stronie tego.
Dobra.
Yy.
To dawaj. Masz radio włączone? Masz pewnie.
Jasne.
A, to ja się lewej ścianki trzymam.
Dobra, halo, słychać mnie?
Niestety.
Dobra, jeżeli mnie słychać, bo jest duże prawdopodobieństwo, że mnie słychać, to macie czas, aby ich znaleźć do dziesiątej minuty. A, i zaraz wam dam tą amunicję, bo słyszałem, że narzekacie strasznie, że jej nie macie, no więc wam dam, już będę taki kochany. Dobra, no to szukajcie.
Imagine mieć cringe efekt, jak się gada.
<laughs> No, true tajemniczy, to prawda.
No i masz bana tajemniczy.
Sorry, nie słyszę przez ten y, o- okropne echo, które masz.
E, zabiłem dwóch.
Co ty tam gadasz?
O, o tym, że jesteś y, osobą żywą, która ma echo na interkomie.
Bywa.
Udało mi się jedną osobę znaleźć.
Jak na razie dwie.
Dobra, oni już... Jezus Maria, ile wy już osób wymordowaliście? Was nie porąbało wszystkich?
Jak dałeś magazynki, to od razu widać efekty.
Dobra, to to jest informacja do szukających, że zostało jeszcze pięć minut, a zostały wam tylko do znalezienia.
Exita, sprawdzi- Exita sprawdziłeś?
Biega, biega.
O. Już to to ogarnę.
No i co zrobiłeś, tajemniczy?
To nie ja. A B się zrespił, co nie?
Ty,
Dobra.
Imagine.
zbierownie, by the way.
Za dużo
Imagine
Szukający mają
mówi osób, żebym słyszał, co
prowadzić eventy.
jeszcze pięć minut, aby przetrwać, a i zostały tylko dwie osoby.
mówisz. <laughs>
Yo.
O, cześć.
Siema.
Nic chyba tutaj nie ma. Dobra, dwie osoby zostały, więc spoko.
Mogą być w sumie bardziej w głębi tego. W sensie środek.
No, bo nie sprawdzaliśmy, bo ty chyba tylko na, na tego, na ściankach sprawdzałeś, nie?
Tak, tylko ścianki, tylko ścianki.
No dobra, no to miałeś fajnie, bo ja tylko jedną osobę spotkałem po ściankach.
Ja z trzy zabiłem. Chyba że nie potrafię liczyć, ale jest taka możliwość.
Prawie... No dwie zostały, nie? Nie wiem, ile tam jest, trzeba było policzyć.
No.
O, ulepszara byłeś?
Ale byłem, byłem.
A, to sprawdzę jeszcze, sprawdzę jeszcze raz.
Spoko, spoko, mogę tam się cofnąć. A checkpointy oblokowałeś wszystkie?
Ta oba, ale no też właśnie mogli się wrócić, nie?
Oni nie mają bypassa, więc teoretycznie nie powinni być... A byłeś w tym? Yy, jak to się nazywa?
Gdzie?
No tego, u Pinata? Starego?
Y, nie, w ogóle nie miałem tutaj pinata.
Aha, kurczę, to trzeba tam zajrzeć.
A, to czekaj.
Weź tu jakiś algorytm wymyśl, żeby znaleźć tego Pinata. A tu byłeś?
A zbiorowni nie mogą wejść, z tego co wiem, ale nawet jeżeli to...
Nie mogą być.
No, bo oni chyba nie mogą przejść przez te drzwi, tak samo jak było w tej chamberze, bo żeby nie mogli się bronić, nie?
Aha. Aha, no dobra, rozdzielmy się.
Chociaż i tak by nie mogli podnieść.
Żeby mieć większe szanse na znalezienie dwóch osób. Przydałby się jakiś licznik.
Ups.
To by było spoko. Jeszcze ślu... O! A jeszcze zobaczę respa w sumie.
Dobra, informacja do wszystkich i szukających i chowających. Zostały wam trzy minuty, aby przeżyć albo zabić przeciwną drużynę. Jak kto woli.
Nie mogę się doczekać, jakaś ściana zacznie do mnie gadać.
Uwielbiam, jak G B N zaczyna mówić. Kocham G B N-a. Nienawidzę tajemniczego. Albo kocham tajemniczego, nienawidzę G B N-a. O. Nie wiem, wybierzcie sobie wersję. O, duchy, duchy, gdzie jesteście? Będę was nawiedzał, a nie wy mnie. Uhuhu, du... Oje! Co to jest? Myślisz, że ślepy jestem? Jestem, ale nie aż tak. To było dobre.
Została Mongo.
Okej, gdzie go znalazłeś?
E, z znalazłem go u właśnie tego, u Pinata.
Zostały dwie minuty.
Okej.
Ogólnie to wypiłem kolę, więc za niedługo umrę.
Okay. <laughs>
<laughs>
Nie, no raczej wytrzymasz z tego, z minut na coli.
No oby. Robię speedruna i... To otwierałeś gate'a? A, dobra.
Ja...
Idę szukać tego, pięćsetki może znajdę. Albo czegokolwiek do leczenia. Ale zcheatowałem. O, pięćsetka idealnie.
Huh.
<laughs> Ale kurde, tryhard walony. Czy ja słyszałem typa i to chyba nie był Badnikaro. Czy duchy słychać tak samo? Ta kroki duchów słychać tak samo, czy ich nie słychać? Bo nawet nie zwróciłem uwagi.
Szczerze, nie jestem w ogóle pewien, jak to wygląda z duchami, bo w sumie mało siedziałem przeciwko duchom w weselu.
Ty, wziąłem czapkę, potroluję ich. Znaczy ostatniego w sumie.
<laughs>
Cześć.
O, siema.
<laughs> No prawie się udało potrolować.
Jeżeli moje obliczenia są prawidłowe, to macie jeszcze około trzydzieści sekund, aby znaleźć ostatnią osobę.
Nie są prawidłowe, G B N.
Ja się nie dziwię, jak on cofnął do tego.
Może...
City Chamber.
Może być... Nie mam pojęcia. O, gramofon mam!
Zostało dziesięć sekund.
Dajcie podpowiedź, dajcie podpowiedź, dajcie podpowiedź.
Byłeś, byłeś, tam gdzie wziąłeś tego, tam gdzie wziąłeś.
Tak?
Było widać, tak.
Tak?
Gdzie wziąłeś urządzenie do gadania, tak?
Jeden. No i Amongo wygrał, Amongo wygrał. IMIRR, spójrz tam w lewo od tej klatki ze S C P-kiem.
Wow.
Weź mnie tepnij do niego.
Dobra.
Możecie się odciszyć, szukający.
Halo?
Halo?
No.
Ale hejter jesteś, Amongo.
Ale jak że pięć razy tam przeszliście, rozwaliście szybę, spojrzeliście się.
no.
Tam nie widać w ogóle, tam nie widać cię, totalnie.
Życzę wam powodzenia, jako że to jest duży teren, to macie piętnaście minut.
ten, Ja byłem A F K, kurwa, i się zrespiłem centralnie.
Jest duża szansa, że mnie nie znajdą, jak mnie wystaje.
Słyszałem windę, boję się.
Ja stanąłem w takim miejscu, że ja się boję, że oni mnie zobaczą.
Już mam globalny czat włączony, więc jeżeli coś jest, to mówcie.
jest...
Tak, byłem A F K.
Dobra, pomysł, ja może się schowę gdzieś
Przejdziecie, przejdziecie, tylko może iść w lewo.
Będzie tu się widać trochę,
Reszta jest zablokowana.
Widzisz?
Ta, mi się wydaje, że tu cię widać.
A tu?
To ty?
Tylko w lewo.
Ogółem musisz stanąć w takim miejscu, gdzie światło świeci, bo wtedy ci gorzej widać.
A, Badnikaro wyciszony jest.
Ta, Badnigar. A, bo Badnigar się wyciszą.
Oj, przykro.
Nie powinniśmy w grze mówić, bo nas usłyszą.
No, zdecydowanie.
Będę bardzo miły i po prostu powiem tak, że wszyscy obecnie są w heavy.
Kurde, A, bo jeszcze w entrance'ie możemy być. No to ucieka. Ej, właśnie, bo możemy w sumie tak na Teslach ich umijać. Oni mają bypassa?
Powinni mieć.
O kurde, słyszę, oni mnie gonią. Znaczy nie gonią mnie stricte, ale są za mną. Oni są niedaleko Warheada.
<laughs> Gdzie to jest Warhead, powiedz mi lepiej. O nie, słyszę ich! O kurczę, dobra, wiem już gdzie jest Warhead.
Ja też słyszę ich. Dobra, trzeba uciekać stąd. Ja dalej nie wiem, gdzie
W sumie P C Room chyba jest najlepszy do krycia się.
W sensie ten dla... Ja mam dobry, ja miałem dobry pomysł, żeby w serwerowni się ukryć, ale... No kurde, mam wrażenie, że nie wiem.
Ja się chciałem też tak... chciałem ukryć, ale ktoś mi powiedział, tak ty mi powiedziałeś, że za bardzo mi widać, więc uciekłem.
No bo ciebie było widać.
No.
O Jezu, ja się ukryłem w takim miejscu, ale o, tu mnie chyba będzie widać, bo nie wiem, czy to jest odpowiednie światło.
Kurde, najgorzej przez te tesy jak przechodzisz, to też słabo, bo od razu tam pójdą pewnie. Ajajaj.
No, możemy to może tak zbejtować, że odpalić Tesla i uciec
Nie widać.
O, serio? Dzięki, daj mi. Chyba że on nie do mnie mówił. Raczej nie,
Winda w niku została zablokowana.
Czemu? No.
To, to
A co jak ktoś na dole był, to co teraz?
To ma problem. O kurwa, idą.
<laughs> Nie no, to właśnie wygrał życie, bo <laughs> nie, do niego nie zjadą, się ci szukają.
Mi się wydawało. Oj, to jest dobra kryjówka.
Oho. Chyba po mnie.
Tak? Aż tak?
O nie.
Nie, no bo mnie nie dogonią, bo ja przechodzę przez drzwi.
Teslę,
To moja Tesla, ja uciekam przed nimi.
Dobra.
No.
To słyszałem tu Teslę, ale wszyscy słyszą Teslę, co?
Ale będą...
Co Badnikaro próbuje zrobić?
Zaraz tam będą.
Badnikaro tą szafką
Ale Badnikaro w ogóle z nami jest.
To, to kto tą szafką macha ciągle?
No Badnikaro, Tylko zastanawiam się, co on chce zrobić.
No, macie, macie.
On jakby otwiera...
On chyba...
Jak ona się otwiera, to chce na nią wskoczyć jakoś dziwnie, nie wiem co.
A on chyba, wiesz co, on chyba chce wskoczyć na szafkę i ją zamknąć pod sobą. O to chodzi.
Gratuluję, zabiliście jedną osobę.
Na tych drzwiach może stanąć.
Aha.
Znaczy tak mi się wydaje przynajmniej, nie jestem pewien.
Kulie widziałem.
Czy jest ktoś może w sto sześć? tutaj?
Ej, To jest obok Badnikaro, niech mu powie, żeby się odmutował na...
ja jestem.
Badnikaro, cześć Badnikaro.
Niech się odmutuje na tem, na
O, przyszli do mnie, oni mają pały!
Co ty dajesz?
Pały, mają
No,
o kurczę.
Zostałem z pały.
Ale chyba mnie nie widzą, bo...
Ja też jestem w pobliżu, tylko nie wiem gdzie stoisz.
Oni sprawdzają...
Ja nie stoję, ja uciekam.
Oj, ma, widzą mnie, widzą mnie, widzą mnie.
Uciekaj!
Uciekam, uciekam, ale nie no, zabił mnie z kiła. Aj, aj.
Nie, G B N.
Kurde, ja, no bo za tego zbyt widoczny byłem, ja nie wiedziałem, że oni mnie widzą.
Wyprawimy ci duchowy pogrzeb.
Ja sprawdzę, co Badnikaro robi.
Dobra, jednak skrócę wam ten czas, bo nawet dobrze wam idzie. Nie spodziewałem się tego.
Dobra, to ja, to nie mam pojęcia, co on robi. A no ja <laughs> stoi i patrzy.
Trójkę.
Ja se kawę piję.
Badnikaro jakieś dzikie triki robi.
No i oglądam, co on robi.
Nie, ja jestem pod wrażeniem, że oni go nie znaleźli jeszcze, tak szczerze.
O kurde, słyszę jej biegunek.
No,
Ej, ale wi wicher, co? Gdzie ty jesteś wicher?
Chyba na szafkę, nie?
Dobra, mam ją!
Mikulia została zabita, zostały cztery osoby.
wow, ale to jest, jesteś zbyt dużo I Q, ja nawet nie pomyślałem, żeby tak zrobić, nie wiedziałem, że się da.
IMIRR, Wicher, Badnikaro i na... Naja, bój, dobra.
Ej, czaj, mogę powiedzieć, Wicher, gdzie ty jesteś, bo oni tak cię nie słyszą. Czajcie, że jak są te duże bramy w entrance'ie, nie?
Ajajaj.
Jakby on jest w rogu tych bram, On ma jakby może przez drzwi przejść.
Emir został zabity.
Mamy shoty.
Ja.
Ajajaj.
Ej, ja bym na to nie wpadł.
Nie mogłam znaleźć żadnej porządnej kryjówki przez cały czas.
Ja...
Chciałam znaleźć.
Czekaj, czekaj, jak Wicher tam jest?
Tutaj, gdzie ja stoję, ani raz nawet nie przebiegli.
Ani ja ci powiem, Mikulia, że ja się ukryłem w dosyć, mam wrażenie, dobrym miejscu, ale okazało się,
Ile ty, Wicher, masz I Q, powiedz mi?
Kliknijcie guzik.
Cały czas biegałam po tym po prostu, po heavy.
Zostałem za tobą.
Ja się zastanawiam, czy mnie przesuwa, bo się glitchuje, albo mi się wydaje.
mhm.
Nie, chyba nie.
No, stoisz w miejscu, w miejscu.
Okej.
Co jest?
O, dzień dobry.
Wywaliło. No i pięknie.
Nie. A, no to był ten easter egg,
Mogłeś, tajemniczy
Bo jest bóg, że jak rzuci, jak Jailbirdem walniesz w szkło, to wywala cię.
Na skill issue, no.
No rozjebałem prąd w placu.
Najlepsze jest to, że, najlepsze jest to, że też, najlepsze jest to, że to szkło jest w perfekcyjnym stanie, tylko się
Szkoda, że nie widziałem, kurczę.
Jak na serwer, to nie klikaj w lewy lub prawy przycisk myszy, bo wtedy będziesz widział ten, wiesz, gdzie oni są.
Stałem sam.
Ja cię zaraz przywrócę.
Dobra, dobra.
Trudno mi teraz.
Zamknij oczy.
Dobra, połączyłem się ponownie, zamykam oczy.
Wejdź na serwer, zamknij oczy.
A nie, bo widzowie powiedzą, czekaj, to zmienię scenę.
O. O.
<laughs>
No,
Ej,
Dobra, no.
Dobra, To czekamy.
Wyczuwam coś.
Już jestem chyba.
Ej, nie żyje, już ci pomagam.
trochę. Ale no A B jest duchem teraz.
Dobra, zresp mnie tam.
Pachnie mi tu jak... Mmm. Duchy!
Już? Mogę?
Duchy!
zero siedem dziewięć, proszę.
Złapana.
Witamy ponownie.
To
Tylko pamiętaj, żeby się wyciszyć. No. Ej, w sumie, ej, czemu my o tym nie pomyśleliśmy? Czemu my o tym nie pomyśleliśmy, się nie schowaliśmy obok okna po prostu?
Wow.
Obok czego?
Trzeba było się obok okna schować, to może by trzasnęli szybę zamiast ciebie.
Aha.
No w sumie ta.
Nie, no ja tak miałam genialny plan.
Nie, miałeś, miałeś, mogę ci dać.
W klatce No ale kurde, no nie mogłam znaleźć.
Może zabrać ci Amongo, nie no. Masz.
No. Dwie minuty mają.
Albo właśnie na tej serwerowni.
Dobra, jako że jestem miły i zostały tylko dwie osoby, to daję wam trzy minuty.
Znaczy, no ja się tam nie schowałem, bo tam słabe oświetlenie jest, więc oni by cię widzieli, jakby przybiegali.
i trzydzieści sekund.
A... No tam właśnie na serwerach w rogu byłoby spoko.
A
Naprawdę fajnie
Trzy minuty powiedział tajemniczy, że mają jeszcze.
Nie wiem, oni nie znajdą, jakby ja jestem już w stanie teraz to powiedzieć, że Wicher wygrał po prostu.
Tak.
Oni nie, Wichra nie znajdą.
No nie ma szans, nie ma szans.
Jeśli nie wystaje chociaż kawałek, to nie.
Nawet jak wystajesz, to wydaje mi się, że nie zauważą.
To jest taka miejscówka, gdzie nawet nie popatrzą.
Nie skacz tam,
Ale Badnikaro też ma dobrego spota.
Uuu.
No bo jest praktycznie nieśmiertelny.
O, Gdzie Badnikaro?
Uuu.
O, tylko nie to.
No to
O.
Nie potrafią sobie poradzić z duchami, aż niuka odpalają, nice.
No. Ale no,
Ale sabotaż, ja nie mogę.
Pewnie przeniknęli przez te kurde barierki.
Przechodzili obok ciebie Wicher, czy nie?
Tak, zaraz na samym początku.
A, no ta właśnie, bo widzę, że są na entrance'ie.
Trzeba było za Wicherem pójść po prostu.
Sprawdzę, trzeba każdą machnąć. To duchy, to mogą opętać przedmioty.
Ej, oni go nie widzą, ty Wicher
Nie, Wicher, nie, nie rób dźwięków, nie rób, nie rób.
On jest w pełni niewidoczny.
Nie będę przestania prześladować.
Co jest?
To nie G B N, to Wicher, czyli jedna osoba, którą musicie znaleźć.
Oj, za dużo im podpowiedziałem.
Bo ja nie wiem, ja, sam, ja nawet nie, o, już ci daję, ja sam nawet nie wiem, jak on się tam dostał. Tam gdzie patrzyłeś, tam właśnie był.
W entrance'ie pewnie.
Tutaj?
Naprzeciwko.
No, nie znajdziecie go.
Znaczy na, tam w stronie heavy.
Zaraz będziesz spalony, coś czuję.
Teraz.
Niewidzialny.
Tutaj?
Ale nie atakujcie na ślepo.
No. Dosłownie jest w ścianie.
Co ty gadasz?
Nie atakujcie na ślepo.
No, wiem się.
Znaleźć.
Ale oni się nie słyszą, mi
Halo, jak to tak na ścianie?
A, sorry.
No nie da się go tam trafić, no jak on tam się dostał?
Dobre pytanie.
Jak tam?
Ale oni w ogóle w złe miejsce się stoją, bo oni się w drzwiach, a nie w
O!
Wicher, jak ty tam dostałeś?
Ja pierdolę.
Tylko wasza dwójka została.
Nadal go nie widać, jak zamknęli.
Do backroomsów się
No to zaraz się tepnę do checkpointa.
E,
Do backroomsów.
Może Eybi przypadkiem go trafi w końcu.
Ale to nie wiem jak powinno.
Tak, przypadkiem
Chyba
A jej pałka wybuchnie teraz.
Uda się!
Teraz!
Oho.
Chyba że, a nie, bo jak nie trafi, to nie wybucha przecież.
Oliwka.
Odsuń się!
No,
Nie przez drzwi jakoś się ścisnął.
Dobra.
No, bo,
No i wygrałeś!
Bo oni nie mogą cię zabić, więc to jest wykorzystanie błędu. O. I zginął. Jak miło.
Ale no, ale...
Została ostatnia osoba i ostatnia minuta, Badnikaro.
O nie.
Chyba, a przez tą szybę da się przejść?
Odpowiedź jest taka, że Badnikaro robi parkura, tyle.
Ja nawet nie wiedziałem, że przez tą szybę da się przejść na tym duchu.
A, to wiem, gdzie jest,
No wygraliśmy już tak naprawdę.
Wcześniej mówiłem, żeby nie skoczył gdzieś.
Powinien spaść. Niech spadnie, niech spadnie.
Jakbym usłyszała, że został Badnikaro, to bym się po, poddała ogólnie.
To było śmieszne. Nie, chyba że Badnikaro spadnie za chwilę.
No oczywiście, że chodzi o stary dziewięć trzy dziewięć.
A, chyba nie słyszę.
To to najwyżej.
Teraz Badnikaro ich porobi na szybę i ich obydwóch wyjebie.
Nie no, bo nie mogę skoczyć nawet.
No.
Totalnie.
Gdzie może być stara dziewięć trzy dziewięć? To jest...
Problem jest taki, że mogą zestrzelić tę szybę.
Lepiej, żeby się tam wróciła Mongo.
Ile oni czasu mają?
Halo.
Tam, tam na prawo.
No już w sumie powinien być chyba koniec.
Tutaj?
No ale tego, jakby Badnikaro ma, ja, ja nie sprawdziłem nawet tych szyb, ale w sumie jedyne co Badnikaro musi zrobić, to przechodzić przez szyby, dopóki go nie go
No i- no i co teraz? Musisz teraz wykonać super trik parkurowy.
Nie. Ja widzę go, widzę go, widzę go! Ale on kurde tutaj, <laughs> nie, co to za kombo?
A oni nawet tego otworzyć nie mogą.
No i spadł, i tyle.
Ajajaj.
Tylko niestety Badnikaro wygrał, bo pięć sekund temu z, y, tego, z, czas minął, więc tyle było.
Moim zdaniem WICHER wygrał.
No
Też tak uważam.
Ale w ogóle WICHER nie był w ścianie, tylko WICHER był w drzwiach.
Dobrze.
To jest...
Nie, on dosłownie był w ścianie, jakby widziałem
E, teraz- U mnie...
W drzwiach stał, w drzwiach stał.
Byliście w ścia- Byliście u mnie w, znaczy ja u was byłem w ścianie, bo ja już wam powiem, jak teraz to zrobiłem.
Tak.
No.
Jak była ta brama zamknięta, to ja po prostu...
Było tak źle.
To było po prostu do samego boku tych drzwi wszedłem, tak o, od prawej strony całkowicie.
Znaczy, w sensie u mnie WICHER stał po prostu w rogu drzwi, w sensie on stał jakby w drzwiach.
I tam mogłem przejść, tam normalnie...
Dosłownie stał w ścianie całkowicie. w ścianie tak wiesz.
Tak, on w drzwiach stał tam z boku.
A to nie, nie, że wziąłeś sobie, wstałeś na środku i cię z drzwi tak...
Nie, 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 on, no, bo on może przez drzwi przyjść, a mogę, więc on po prostu przy, wszedł w róg drzwi i tyle, ale on nie stał w ścianie, tylko w drzwiach.
Nie, właśnie nie.
No nieźle.
Jakbyście strzelali w drzwi, to byście pewnie go trafili, no co?
A, A, normalne.
Widziałeś e, tego buga z wspinaniem się na szafki?
Będzie tryb nowy i będzie to normalne gry.
Nie mam pojęcia.
P V P.
Tak.
Kiedy szafki się otwierają, y, mają daje hitboxy, przez co możesz y, wykorzystać pixel walking i się spiąć.
Ej, A B, ty się, A B, ty się zastanów, chcesz event P V P, gdy Badnikaro jest tutaj.
No ja
Dobra,
Daj tam.
No właśnie, Po co?
Będzie świetna zabawa.
Ej, czy jak skoczę odpowiednio
Ogólnie to ten-
Dobra.
wysoko, to umrę?
Tak.
A, Zablokowali rampę.
Ogólnie ten e, Badnikaro dostaje tylko pistolet.
Dlatego uważajcie, bo jak będziecie skakać za wysoko, to możecie zginąć.
Tak,
Wolny
Skakanie zablokowane na serwerze R P.
A Badnikaro dostaje pistolet. O,
Bunny hopping. Przestańcie bunny hopować.
Badnikaro dostaje maczugę.
No dobra, słuchajcie.
To powinno być.
E, będzie to wyglądać tak, że będziecie mieli fajny efekt, dzięki czemu Badnikaro...
Dobra, to poczekaj, poczekaj, zaraz powiesz.
Dobra.
Teraz powiesz.
Ej!
Ten gościu wygląda jak Isamu, kurwa.
No dobra, to witam-
No nie, no i mi pierwsze pięć sekund odcinka.
Witam.
Nie wychodźcie
Wygląda jak
Czemu wy tam wychodzicie?
I samu, kurwa.
No patrz, no Isamu, no jak chuj to jest Isamu.
Nie Nie mogę z wami.
Świetny start odcinka, bardzo mi się podobał. Dobra, zacznijmy jeszcze raz.
Drzwi się wydarzyły.
WICHER w backroomsach jest.
Dawaj, dawaj, no.
Boże.
Ej, nie podchodźcie do drzwi za blisko, bo będzie tragedia.
Dobra, dobra.
Ja się wszędzie wcisnę.
No, teraz ja sobie wyciszę. <laughs> Ja się zabiję, super. Nie mogę przez was, dobra.
Dobra, jeszcze raz. No bo widzę, że...
Wyciszcie się na Discordzie i odciszcie się w grze. Znaczy nie możecie, ale no.
Siema, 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 siema.
Siema.
Dobra, już, już jest normalnie. Tamto to był fail, fail.
Dawaj, tajemniczy, no.
Dobra, słuchajcie.
Mów.
Każdy z was dostanie dwa fajne efekty.
To był smok.
Pierwszy efekt to jest oczywiście fajna muzyczka o nazwie Sugar Rush.
Ała.
Druga rzecz jest to kolejny fajny efekt, gdzie będziecie już musieli się bić, więc ostatnia osoba wygrywa. I ten efekt to jest mafia. Powodzenia.
Czemu ja mam pięćdziesiąt H P?
Bo cię walnęli. Mogę was uleczyć. Tak.
I dawaj.
Już.
Trzeba najbardziej kam...
O kurde.
Trzeba się unikać, jeżeli chodzi o walkę i starać pod takim kątem, kurczę, żeby nikt mnie nie walnął. Już raz wygrałem, trzeba drugi raz.
To jest właśnie dobre. No więc Badnikaro aż tak nie wyjaśni.
Balkonia!
No tutaj Badnikaro to tak średnio ma szansę, szczerze. O, chyba kogoś walnąłem.
O! Nie, myślałem, że ktoś zginął.
Ktoś zginął? Aj, walnęli mnie najgorzej. Ej, to na, hit, na hita czterdzieści osiem H P zeszło?
Się uda.
Wow.
Jak się skupicie na jednej osobie, to zabijecie, jak nie będzie...
Czyli trzy hity.
No, taka, taki, taki problem.
Aj, hitnął mnie, ale jak? Ale desync jest pojebany. Też nie wiem, czy... Czy wychodzi na to, że chyba nie trzeba trafiać tak naprawdę, właśnie odwrotnie. Chyba zginę jako pierwszy coś. O, jednak.
O, jedna osoba zginęła i był, jest to Mikulia, dobra, tego się spodziewałem.
Ha, dobra. Nie będę gorszy.
No właśnie. Takie wrażenie.
O, wow. Czemu mnie tepnęło?
Musicie to dobrze po prostu rozpracować, bo da się zabić tą osobę. Musicie się tylko na niej skupić. Osiem osób, siedem. O, wreszcie G B N, Badnikaro, Among Us zginęli.
Ja pierdzielę.
Kurde, Badnikaro zginął, co się stało?
No, widzisz?
Nie wiem jak, nie wiem jak hitnąć, nie mam pojęcia.
Nasza szóstka została.
Nie mam pojęcia, ty, to trzeba jakoś... Nie wiem. Nie mam pojęcia jak hitnąć, naprawdę. Ja nie wiem, czy ja kogokolwiek hitnąłem.
No nie, no będzie Marka.
Ło!
Pięć osób. Zginął. IMIRR.
Nie mam pojęcia, czy ja kogokolwiek hitnąłem.
O nie!
I nie wiem jak się hita, no nie, mam wrażenie, że powinien hitać.
No, zginęłam jako pierwsza.
Oj, oj.
Więc się zweryfikowało.
Ajajaj.
Ej, jak na koniuszku palca się trzyma.
Każdy się trzyma, oprócz Mendiego.
W piątej sekundzie już miałem trzy.
Wicher ma
Ale A B miał na... Ale A B miał po sto życia.
Każdy dostał fulla teraz.
Aha,
No to super.
A czemu dostają fulla?
No bo zmieniają tryb.
P L.
A...
Do bana.
Chodź tu.
Nie widzę.
Aj,
Chodź tu.
Instant dead.
Dobra, Wicher daje się O P.
Łatwo.
Uuuu.
Nie no, to są chyba gry pod wichra.
Bez kitu.
Dobra, na
Pewnie pay to win jakiś jest.
Patrz, jest Isamu, no popatrz, Wicher, Wicher, no to jest Isamu, widziałeś go? Patrz.
O, teraz musisz szkieleta, teraz jest boss.
Dawaj jeden na jeden, no. Eee.
Czas na bossa.
O, o.
Ale dominacja pokazana.